Czekaj, idę ci pomogę. Żagle postawione.
Mam pierwszą wyspę.
Ty, my już płyniemy. <laughs>
To ja idę na maszt.
A w ogóle siemano wszystkim, z tej strony Maro. Ze mną jest Minduś i Kiecol.
Chuj ci w dupę.
Nie przeklinaj, Kiecol, przywitaj się, dzień dobry.
Tak się na odcinku witasz?
Nie chuj.
Ale kurwa, idźcie zobaczyć, gdzie...
Ej, zajebiemy kurwa zaraz.
Co?
Idź zobaczyć, gdzie zaznaczyłem.
Tak, idę. My jesteśmy... Gdzie my kurwa?
Na morzu. No proste, że...
No jak to mówią, o złodziei, Sea of Thieves. <laughs> Widzisz tą wyspę po prawo?
No to bardziej takie skały są, które można przypierdolić łatwo, no.
Odbij w lewo. Będziesz miał taką dużą wyspę przed sobą. Będziesz musiał tą wyspę ominąć. Później będziesz miał mniejszą, to też ominąć. I następna będzie nasza wyspa, to właściwa.
Się cykam, bo przed nami jakby pada.
Ty, dobra, wiesz co? Widzisz tą dużą wyspę przed nami?
No.
Tam jest zadanie.
Ty, bo statek generalnie przed nami.
Tyle to ciekawe.
Graczy. A nie, nie gracz. No nieważne.
Kiecol, a ty do wiadra idź, Kiecol.
Albo do tego. Do brygu.
No ktoś musi iść do wiadra, bo kurde, no zaraz sztorm będzie i dostawać pis.
Dobra, idę, idę.
Dobra, mamy i czwartą wyspę już zaznaczoną. Pierwsza wyspa jest przed nami. Ale buja.
No i tam buja od razu. Lekkie niedoświadczenia.
Cała sala się buja.
Kiedy do góry cała sala się buja. <laughs> Odbijaj w prawo. Bo już
Kurwa, ale trzęsie.
Chłopie.
O, ale jebło, o, ho, ho.
Łataj dziurę.
No jebło.
Sorry. <laughs>
O kurwa, ale się ciężko steruje, Jezusie.
No dopływamy do wyspy.
Ja zaraz się zżygam, nie? Autentycznie.
O, kruk schalał to.
No to tutaj mamy zadanie.
Kurwa. O, kurwa.
Kurwa.
Kogo ktoś dostał piorunem?
Ja dostałem.
<laughs>
Dobra, walę kotwicę. Lekko obróciło. Ty, ale w sumie?
Wyliczone.
Kalkulatory.
Shit.
O, i mamy skrzynię z kulami armatnimi od razu, pełną.
Dej to kiecel, bo ty nie umiesz.
<laughs> Dzięki. Miałem podnieść.
No co z tym?
Tutaj coś jeszcze jest? Jakaś skrzynka?
Która stalka była? A, druga. Krab.
Skrzynia magazynowa.
O kurwa.
Ja nie chcę przystanie waleć, bo mi się nie chce wiosłować.
Ty, jakie wytrzymały te szkielety. No, serio piorunem jeszcze dostałem.
Kapitana znalazłem.
Ej, mam wiosłować, czy nie?
A ja pierdziel.
No, topimy się? No, kurwa.
A teraz zginę od tych szkieletów.
No, giniesz. Ale fajny wąż.
Zabiłem kapitana.
Ja węża zajebałem.
A ja dostałem już dwa razy piorunem. <laughs>
No to już przechodzi.
Do trzech razy sztuka.
Już pomału przechodzi, jest git.
No.
Bekło się jeszcze. W sumie, wiecie co tu powinno być? Fanty. <laughs>
Jakie fanty.
Hej tam, tylko nalej, hej tam, kielichy wznieśmy, to robi doskonale. <laughs>
Mhm.
No kielichy można wznieść, to nie ma co.
A ja myślę, kto mi zabrał te rzeczy stąd.
Wypompowałem wodę.
Ale jakie wytrzymały te szkielety.
Okay, man.
Nie no, zwykłe jak zawsze.
No, to
Co? Na 3...
Krab namalowany gdzieś na plaży na północ skrywa dalszy lot, odczytaj mnie i usłysz opatrzności cichy.
słabo bijesz.
Co?
Na północ.
Krab namalowany gdzieś na plaży na pewno skrywa twój dalszy los.
O. No.
Właśnie my z tym przy tym byliśmy. <laughs> Z Kieconem.
<laughs> I co teraz? Do kamiennych schodów w wysokiej grocie słońce. Ty kurwa.
Nie dochodzi, bierz w rękę lampę i nie daj się ciemności zwodzić. Do kamiennych schodów.
Do kamiennych schodów?
No, musimy poszukać schodów.
Gdzie są kamienne schody?
W kamiennej grocie, tak?
Wysokiej grocie, tak?
W wysokiej grocie słońce nie...
Gdzieś słońce nie dochodzi. O, beczka z prochem.
O, szkieletor.
No bo to jeden.
O.
O ty kurwo.
Amunicję.
O, beczka z prochem.
Może się przydać, ale to...
Co, tutaj to jest, czy nie?
Nie, tu musi być wysoka. Tu musimy wyżej być.
Aha, okej. Dawaj do góry. Ty to chyba tutaj jest.
Masz kamienne schody?
Nie mam.
Ale szkielety słyszę się znalazło.
Kamienne schody, kurwa. Ej, tu są kamienne schody, patrz. Tu.
Gdzie?
Ej, tu.
A no, to tutaj.
Tutaj. Mhm. I lampa dawaj, no. I co? <laughs> O kurwa!
O kurde. <laughs>
Ty, bo ja się jaram, ja pierdolę.
No. Ja też to chciałem zrobić. Gdzie banana?
Dobra, no wiem. Ty kurwa gołąb.
<laughs>
Ty kurwa kolejny. Dobra. No i co, miało się coś stać.
Okej. Do kamiennych schodów w wysokiej grocie słońce nie dochodzi, bierz w rękę lampę i nie daj się w ciemności zwodzić.
Nie da się w ciemności. Ej, kurwa!
Aha. Ktoś znalazł.
O kur...
O kurwa.
O
<laughs>
No zajebiście.
Oho, kto to tak ciulnął? Jezu, joram się. Ja oram się.
Yeah. Ej, kurwa, kolejny! Kamil, spierdalaj stamtąd!
<laughs>
A nie! Umarłem!
Już się podnoszę.
No jak go wyjebał.
<laughs> Kurde. Ale jakie chamy.
Ale jebło.
Puste. Czekaj, teraz co jest? Ognisko w jaskini, tam światło nie dociera.
No.
Zrób kilka kroków, 7 na południowy wschód, bowiem tam wielką łopatą rozpiera.
Aha. Ognisko w jaskini? Szukaj ogniska.
Gdzieś tutaj musi być ognisko.
No, tu jaskiń jest pełno, nie?
No.
Tam gdzie światło nie dociera.
Myślę, że to może być gdzieś na tych dolnych.
Może tak być, ale nie musi.
To to chillu.
Ja zabiłem kuraka. Będziemy piec. Na wolnym ogniu.
Dobra, to jest ta druga jaskinia. No nie, no to kurwy znowu się... Nie, wypierdalaj z tą beczką, proszę.
Nie bój się!
No i ile tego... <laughs> Ja pierdolę.
<laughs> No
Jebie się.
Dobra, jestem na dole w jaskini.
jak masz tam ognisko?
No nie, na same pochodnie nie ma tu ogniska.
Może to jest zgaszone ognisko tej. Ja cię zaraz znajdę.
No to... Mam takie zgaszone.
No to dawaj.
Jeden południowy wschód. Jakie to literki były? Południowy wschód.
S, E. S, E. I co?
No.
Masz?
Gdzie? Muszę się napierdalać. Gdzie kurwo spierdala? Gdzie kurwa? Chodź tu kurwa, masz kurwa.
No ale mnie zajebałeś. No i to jednak jesteś Kamil.
Dobra, tu jest jakieś ognisko, nie? Nie palone.
No i 7. No i to może być tutaj w sumie, no. SE, tak? Czyli tam. Raz, dwa. No, okej. O, no i pan Paweł. Ej, kurwa!
O, chyba kurwa. Nie
Kłopoty.
Najmana.
Pyrkaj, napyrkaj.
Ty jeszcze, gdzie on jest? No.
Gdzie się leczy? Ej, synek, nie ma takiego leczenia.
Dobra, mamy tą mapę zrobioną.
Synek! Synek, kurwa, nie ma takiego bicia. Okej. Weź złoto. To co, to tyle?
To tyle.
Płyniemy dalej.
Okej.
No wysyłał się bies. <laughs> A jeden skarbem. <laughs>
My tu mieliśmy kiedyś chyba misję z tym skarabeuszem, czy to nie to jest?
Tak, mieliśmy.
No tu opowieść robili.
No opowieść. Czekaj, to była opowieść o...
No. O, beczka, spoko.
O nie. No dużo tutaj tych szkieletów samobójczych jest.
No.
Tą wysepkę już można odznaczyć.
Co jeszcze mamy? Aha, mamy. Oj, oj, oj.
Na jednej jest pełno do kopania.
Thief's Heaven.
A, wszyscy już na pokładem.
No a co?
Dobra, pójdź teraz na następną. Co jest przed nami. Na... Czekaj, to jesteśmy teraz na... Na SW płyń.
Ty, jak ktoś przy sterach stoi? O.
Myślę, że nie.
Myślę, że zajebiemy.
No to...
Ale urwał.
Ale to było dobre. Idę łatać.
Ja też.
<laughs> Ty kurwa, a my stąd wyjedziemy?
<laughs> Ale było maksymalnie w prawo odbite. Nie wiem,
O cholera.
Ale jebło.
Cholera. O cholera.
O kurwa.
Co?
byśmy kręcili tak kółka cały czas.
To była. Ja idę na górę.
Czekaj, dobrze płynę?
A ja albo żagle ustawię.
Weź zobacz.
I trochę jeszcze w prawo.
Jeszcze w prawo?
No, no, jeszcze. No i tak będzie git.
Na te trzy wyspy płyniemy, tak?
No, no. Tam mamy trochę do kopania, tam będzie kopania, tam.
No, o to chodzi.
A. No z 5, 4 skrzynki są do wykopania, no
To ja idę na górę.
Czy to następne?
Drop po prawej. Ale to jest za bardzo w prawo.
i to przed nami będzie.
O kurde.
Za mocno skoczyłem.
A i tam daleko, daleko to statek graczy jest generalnie.
Ty, ej, Kiecol, ty idź do kotwicy! Bo ja wyskoczyłem przypadkiem.
Ja pierdolę, nie gadaj.
<laughs>
Ale nie żeby co, ale tam jest statek graczy, nie? No tam daleko, daleko.
Kiecol!
No. Mów kiedy.
Tak, wiesz, żeby nie No to jest ta tu przed nami.
Ale to jest ta wyspa już? Dobra, ja to wymierzę, spokojnie. O kurwa. Kurwa. Z linijką. Prawie.
Jezus.
Nie jest łatwo. Ja idę kopać.
Która to jest kartka?
Pierwsza.
Aha. Dobrze.
Ty, czemu my odpływamy?
Ty, no nie wiem. Gdzie jest kurwa to?
To się wystrzeliło.
Gdzie to niby jest? Kamil.
No.
Gdzie to jest? Który to był krzyżyk?
Mój to był ten tu.
Ten tu?
Cholera.
Co?
Kłopoty.
Najmana?
Ty ile ich kurwa jest?
O cholera!
O kurwa! Aj zajebał mnie.
No mnie też.
Chodź Maro.
Ja tu się z czterema nawalam.
No to my już doszliśmy. <laughs>
No Bozia nie dała, no nie, nie, nie.
<laughs> Ale mam pierwszą skrzynię.
Drugo. Kiecol, weź se światło ze statku.
Jakie światło?
No ze statku przeznaczenia.
No co tam jest?
To chcesz światło wziąć. Lampkę dźwigasz i bierzesz światło.
Ja. O kurwa. Jak to się robi?
No podnieś lampkę prawym przyciskiem.
No. I co? Nie można zabrać płomienia. Czemu?
Nie wiem, ja wziąłem.
Myślę, że nie można. A zjebane.
O kurde.
No. <laughs> Poleciałeś tam <laughs> tak samo jak ja.
Ty, bo ja tu jedną gdzieś wykopałem i ją ktoś wniósł.
Ej, zaraz.
Nie sięgnę, musisz prawo dać. No i znaczy no, swoje prawo.
Ja nie wiem, gdzie ona jest, wiesz?
No tutaj daj. W dół idź. Dół, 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 dół.
Ale ładnie doleciałem.
No, cały czas. I dawaj w prawo. No, stój, stój, stój. Tam. Dobra. Ojej, oj.
Kurwa.
Co? O, ho, ho. Mogę cię wciągnąć? A, nie ma sensu.
Weź mnie wciągnij.
<laughs> Ała! Weź mnie nie podpalaj.
Ej, wciągniesz mnie?
No, nie wiem, czy sięgnę, poczekaj.
Wciągniesz.
No jak, wyżej?
Coś mi smyrnęło. Niby.
No. I co, wszystkie?
Jeszcze jedno.
No, bo tu się coś świeci. Ogólnie. A, bez kitu.
Chyba. A nie, wszystkie już.
No tu się... No, świeci się skrzynka jeszcze jedna.
Jak się świeci, to coś musi być.
No skrzynka jest, no.
No gdzie?
Ze skarbem.
<coughs> To jest, co?
Ej, kurwa! Ej, bo to jest ze skrzynki. Ojej, oj. Ej, bo on nam statek wybuchnie.
Ale jakie dziady! Wredne.
Ej, bo statki widmo generalnie obok nas są, nie?
Obejrzeć. O! O kurwa. Ty, mam tu jakieś świecidełko w wodzie. I statua tu jest. Też.
Płynąć tam?
Ale statua jest głęboko. No może ta tu przyjść.
Ty, ej, w ogóle jeszcze mieliśmy drugiego questa na tamtej wyspie poprzedniej.
To idę. Aha, zajebiście. Gdzie ta statua?
Ty, kapitan, popielny.
Ty, idę.
Co? Co tam mata?
Do kapitana.
Ej, Kamil.
A wy.
O kurwa.
Bo ten.
Kłopotu Najmana?
Dobrze, że beczkownika nie ma.
Dobra, jest czacha, jest kielich. I tu jest statua, bo tu w wodzie zada.
Ty zostawiłeś coś? Czy wziąłeś tam wszystko? O,
Gdzieś tam kurwa była. O, już ją słyszę. Dobra, jest tam w wodzie głęboko, kurwa. O.
<coughs>
o kurwa. Się nie utopimy się? Dobra, to aha. <laughs> Szybko spadło.
Ktoś wziął? Szmarek?
Nie leży tutaj. Ja już biorę. Mam.
Galejon!
Że na nas płynie?
Że chyba tak.
O kurwa.
Mamy brygantynę.
Ale pierdol dostaniemy.
Trzeba zabierać wszystko i uciekaj stąd.
Kurwa, ej, bo ja się zbugowałem. A już nie jednak nie.
Ja biorę czachę.
Chłopaki, bo jeszcze ten... Skrzynię znalazłem.
Ty, jak oni nas zaraz dojadą, to tak średnio trochę.
A kto weźmie kielich?
Nie, pójdę mi śmieci.
No to jeszcze skrzynka.
No ty kurwo! Opluł mnie.
Kurde. Dobiegłem.
Siema Jimmy.
Halo?
Ano.
Gdzie ten statek? Tam.
Dobra.
Jaki masz to duży czy ten mały?
O kurwa! No tu to zawsze do
O, aha.
Sorry.
buzi, no ja pierdolę. Dobra, cofam się do Widmosa. Bierzcie kielich i spierdalajcie, ja zaraz będę.
Ej, bo generalnie...
Akurat nie zobaczyłem, że ty tutaj byłeś koło mnie.
Ty, bo tam są dwa statki, ale nie wiem, czy to widmo?
Na jakim statkiem pływacie? Tym dużym czy tym średnim?
Brygantyną.
To lipa.
I mamy problemy Najmana.
Leży w bramce.
Spieprzacie już?
No tak prawie.
To gdzie to galeon?
Gdzie był ten statek?
Za nami.
Ty, bez kitu.
No musimy dalej prosto płynąć.
Ale co, napierdalamy go czy wida?
I da. Uciekamy stąd.
Ja bym fanty opierdolił gdzieś po drodze.
Kurwy i śmiecie z Poznania, nie wyjedziecie.
Czekaj, bo kuraka smażę.
Ty, to może ja... A nie, no w sumie.
Nie ma tu gdzieś z tego? Portu?
Nie wiem, choć się nie domyślam.
Byś musiał na dół odbić. Na lewo? Dobra, płyń prosto.
A jest, jest, po lewej. Dobra, idziemy to sprzedać, zanim nas zatopią.
O, fajnie by było. Ty, bo generalnie to oni nas chyba gonią.
Oj, tak, tak.
O kurwa!
Co?
No spierdoliłem się na dół.
Żagle, hopy, żagle, kurwa.
Już. W którą stronę? Nie płyniemy pod wiatr teraz?
Płyniemy.
No trochę mamy tych skarbów.
Lepiej to sprzedać, niż żeby ktoś nam zapożyczył sobie.
Masz rację.